Dzień dobry, mam nadzieję, że nie macie jeszcze dosyć naszych filmików. Dzisiaj już nie kura, a coś innego. Zrobimy sobie serce lawendowe z koronką. Serce o wymiarach około 19 cm. Położyłam sobie tutaj taki wycięty kawałek papieru, ponieważ zaznaczę sobie tą część, gdzie będę miała napis, więc muszę sobie zaplanować całość piernika. Najpierw zrobimy sobie obwolutę, czyli taką kreskę w koło piernika. Mam nadzieję, że dobrze widać, żebyście zobaczyli, jaką mam dzisiaj konstrukcję. No to jest dosyć interesujące, ale pomyślałam sobie, że przy robieniu koronek nie dam rady trzymać telefonu i jeszcze robić koronki. Może, żeby było ciekawiej, słuchajcie, to zrobimy sobie jeszcze jedną taką kreskę w koło, równolegle, no oczywiście mniej więcej do tej pierwszej. Może to będzie jakieś fajne miejsce na kropki albo jakąś inną dekorację. Zobaczymy, czy wyjdzie równo. Ok, chyba się udało. Jeszcze z drugiej strony. To będzie serce, słuchajcie, dla pani, która kończy 60. urodziny. Mam nadzieję, że jej się spodoba. Oprócz tego, że będą koronki w koło, zrobimy sobie jeszcze pasek koronek tutaj po środku. Pomyślałam sobie, że tak, skoro mamy w tej części napis, w tej części będzie lawenda, no to tu jest miejsce po środku, żeby zrobić jakąś dekorację. Koronki można oczywiście wymyślać dowolnie. Ja czasem sobie oglądam różnego rodzaju mandale i to jest dla mnie inspiracja. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Uwaga, zaczynamy. Lukier do takich koronek musi być dosyć gęsty, tak żeby nam się nie rozlewał. Ok, mamy to. Ok, słuchajcie. Nawet nam to jakoś idzie. Tutaj możemy taką szerszą koronkę zrobić, ponieważ w tej części dolnej piernika właściwie już nie planuję żadnych innych dekoracji, więc możemy tą część dolną sobie zapełnić koronkami. Tu jeszcze damy taką Falbankę. Ok, mam nadzieję, że to będzie fajnie wyglądać. Dobra, chyba coś widać, słuchajcie. I teraz tą koronkę możemy poprowadzić troszkę do góry, czyli ten sam wzór robimy coraz wyżej. Ja będę chciała go trochę zwęzić na górze, dlatego że potem nie zmieściłaby mi się lawenda, więc będę go musiała troszkę wydłużać i zwężać. Ale tutaj, słuchajcie, możecie się dowolnie bawić tymi różnymi dekoracjami, bo tak naprawdę w sumie nie wiadomo, co ma wyjść, bo przecież nikomu o tym nie mówicie, jakie jest założenie. A potem można powiedzieć, że oczywiście to było takie zaplanowane i tak miało być. Więc to, co Wam wyjdzie, będzie na pewno wspaniałe. A mam nadzieję, że sprawi też radość komuś, kogo obdarujecie tym waszym piernikiem i Wy będziecie mieli trochę frajdy. Koronkę mamy już gotową przez środek naszego serca. Możemy teraz zaplanować sobie coś w koło. Dzięki temu, że zrobiłam tutaj sobie dwie linie, no to fajnie ta część koronkowa jeszcze takim paskiem bez lukru będzie oddzielona od tej części, gdzie wylejemy sobie lukier. No to słuchajcie, zaczynamy. Tutaj też zupełna dowolność. Można wymyślać sobie takie wzory, jakie ktoś ma ochotę zrobić, albo takie, jakie potrafi. Wiadomo, że na początku te wzory wasze będą dużo prostsze i na pewno nie tak bardzo równe, ale to słuchajcie, jest normalne. Ja pamiętam, jak wzięłam swój pierwszy worek z lukrem i zaczęłam robić koronki. Ja byłam z nich bardzo dumna. One oczywiście wyszły bardzo krzywe i mam zdjęcia dalej tych moich koronek. Wtedy wydawały mi się po prostu najpiękniejsze na świecie. Natomiast z perspektywy czasu, no rzeczywiście, myślę, że wiele im brakowało. Ale miałam niezmiennie z tego frajdę i myślę, że to jest najważniejsze, słuchajcie, żeby się tym cieszyć. Ja długo się zastanawiałam, czy zostawić moją poprzednią pracę dla lukrowania i piernikowania. I myślę, że to była fajna decyzja, ponieważ praca musi dawać satysfakcję. Znaczy oczywiście pieniądze też są bardzo ważne, słuchajcie, tutaj nikt o tym nie mówi, że macie pracować za darmo, ale myślę sobie, że jeżeli pracujemy z pasją i coś nam sprawia ogromną frajdę, to po prostu robicie to 3 razy lepiej. O, zobaczcie, taka nam wyszła koronka. Myślę, że będzie wyglądać całkiem fajnie. Tu jeszcze możemy zrobić kropeczki.
I teraz trzeba będzie tak zrobić taką samą koronkę jeszcze wkoło całego piernika. Udało się skończyć koronkę wkoło piernika. Zobaczcie, jak fajnie wygląda. Właściwie tak mogłoby już zostać. Ale my jeszcze te miejsca puste wypełnimy sobie lukrem. Do wypełnienia potrzebujemy troszkę mniej gęstego lukru, czyli w proporcji cukier, puder i białko dajemy troszkę mniej cukru pudru. Dobrze jest sobie zrobić taki lukier, który nie będzie też taki bardzo lejący, bo zobaczcie, ten mój wcale tak bardzo nie ucieka z piernika. Szkoda by było zrobić taki lukier, który by nam zaraz te koronki wszystkie zalał, czyli poszłaby <laughs> nasza ciężka praca na marne. Musicie sami wyczuć, zobaczyć, jak ten lukier, jaką on ma gęstość i czy rzeczywiście bardzo się nie rozpływa. Chodzi o to, żeby on się nam bardzo ładnie rozłożył, żeby był równy, natomiast no, żeby nam nie spływał też po tych koronkach, tak? Bo szkoda naszej pracy. Teraz musimy sobie tą całą część pustą zalać lukrem, równomiernie rozłożyć. Jeżeli nie macie takiego szpikulca, może to być zwykła wykałaczka, mniejsza, większa, po prostu coś z takim dosyć ostrym końcem, co spowoduje, co pozwoli Wam lukier równomiernie rozłożyć, także żeby on był równiutki na całej powierzchni. Po prawej stronie, teraz gdzie rozkładam lukier, zrobimy sobie lawendę. Po lewej stronie będzie napis z życzeniami. No, jeżeli nam zostanie jeszcze jakaś wolna przestrzeń, myślę, że też fajnie będzie wypełnić ją koronkami. Zobaczymy, ile tej przestrzeni nam też zostanie. Pokażę Wam teraz tylko tą jedną część, żeby już nie przedłużać, jak wygląda, i drugą zapełnię lukrem, tak samo jak tą pierwszą. Najbardziej trzeba uważać przy tych miejscach, gdzie mamy koronki, żeby lukrem, tym takim lejącym, który teraz robimy, żeby on nam nie wyszedł poza tą linię koronek, żeby nam tutaj nie popsuł całości piernika naszego dzieła. Mam nadzieję, że się będziecie bawić lukrem w domu. To jest fajna zabawa z dziećmi. One bardzo lubią się ubrudzić, a w przypadku lukru i ciasteczek przyjemne jest też to, że po skończonej pracy można swoje dzieła zjeść. Myślę, że w takich teraz czasach, kiedy rzeczywiście siedzimy dużo z dziećmi w domu, a one się bardzo nudzą, no fajnie jest organizować takie zabawy, które sprawią im trochę przyjemności pomiędzy odrabianiem lekcji.
No i słuchajcie, nasza powierzchnia już jest zapełniona. Później pokażę Wam już, jak piernik wygląda w całości gotowy. Do zobaczenia!